Cześć, tutaj wasz kamerzysta Motyl, który wraca ze swoją serią, której nie było przez prawie 2 tygodnie, a mianowicie z serią dotyczącą przeglądu Pokemon Center. Dzisiaj na warsztat bierzemy pokemonowe pluszaki, ale nie byle jakie pluszaki, tylko pluszaki halloweenowe. Jest tego trochę, więc zabieramy się już za oglądanie. Pierwszym pluszakiem, który będziemy przeglądać, jest Pikachu Pokémon Halloween Poké Plush. Tak się prezentuje. Bardzo ładny. Ja najbardziej ubolewam chyba na tym, że ogólnie w Europie, mam na myśli nie z Pokemon Center, tylko ze zwykłych sklepów, ciężko dostać te pluszaki, rzekłbym nawet, że w większości przypadków jest to niestety, ale niemożliwe. A szkoda, bo nie powiem, taki pluszak to dosyć fajna sprawa. Tutaj macie wymiary. Tutaj mamy jako breloczek do kluczy, też bardzo fajny. Szkoda, że to kółeczko nie jest metalowe, bo na oko, w sensie tak na oko wygląda na plastikowe. No po wykończeniu to tak, to raczej plastik, tak na pewno, rzekłbym, że na pewno. Tutaj mieliśmy koło 120 zł, tutaj mamy koło 60. 60 zł za breloczek, dużo. 120 zł za pluszaka. Według mnie trochę lepiej to się kalkuluje. Kolejny Fuecoco Pokémon Halloween Poké Plush. Taki Fuecoco siedzący w dyńce. Wygląda świetnie. Tak się prezentuje Fuecoco. O. Bardzo podoba mi się ta sceneria, w jakiej oni robią. Widać, że potrafią zrobić to w dobrej scenerii. I to fajnie zdjęcie wygląda, które prezentuje wszystkie. Tak, znowu 30 dolarów, czyli 120 około złotych. Czy to dużo? Jak za pluszaka? Tak, jak za pluszaka pokemonowego powiedziałbym, że cena standardowa. I breloczek do kluczy. Też, czyli 16 dolarów, tak jak breloczek z Pikaczem. Według mnie akurat te breloczki są bardzo mocno zawyżone cenowo. 16 dolarów jak na nasze standardy. To polskie to jest dość dużo, bo to jest 60 zł. Według mnie troszkę przesada. Następny do przeglądu idzie Rowlet Pokémon Halloween Poké Plush. Tym razem breloczek z Rowletem. Kolejny Pokémon z czapeczką. Nie, Nie tylko Pikachu i nie Fuecoco, ale też Rowlecik. Dokładnie tak. Naprawdę fajnie wygląda i znowu 16 dolarów. Froakie. Kolejny breloczek, tylko że z Froakim. Też 16 dolarów. Wszystkie te breloczki chyba będą po 16 dolarów. I co? Uważam, że też jest bardzo fajne. Ogólnie ja bardzo lubię takie bryloczki, pluszaki. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to akurat ceny. No ale cóż, tutaj chyba nawet w nie tak dużej cenie. Taki jesienny, jesienno-halloweenowy. 25, 100 zł. Wygląda naprawdę fajnie. Naprawdę ładnie. I to chyba na razie jest topka jak dla mnie. Ten mi się bardzo podoba. Uuu, Greavard. Bring House to Pumpkin Plush. Trick and Treats 2023. Też jest przepiękny, śliczny. I 120 zł, ale nie no, to jest po prostu przepiękne. Dajcie znać od razu, który właśnie z tych pluszaków, czy pluszaków, czy przypinek do kluczy się najbardziej Wam podoba. Yamper. Uff, ten też jest przepiękny, taki piesełek. <laughs> Nie no, świetne teraz tutaj są te pluszaczki, naprawdę przepiękne. Fennekin, tylko tym razem znowu do kluczy 16, też bardzo fajny. Dreepy też do kluczy. O, tym razem 12, ile ten wynosił? Kosztował 16, a ten już 12 dolarów. Jest śmieszny, ale są ładniejsze. Ale jest naprawdę śmieszny, to muszę przyznać. Tutaj Calyrex Pokemon Spooky Festival Plush 11 cali. Też fajny, chociaż jest naprawdę fajny, bo jest duży, ale wyglądowo chyba nawet ten akurat, zaraz wam powiem, który, ten Fuecoco o wiele bardziej mi się podoba. O ten. To wiele od tamtego, ale na razie topka to jest ten Yamper, jest ten Greavard i jest ten Pikachu. To są na razie topka trzech. Drifblim też jako przypinka do kluczy. Jako taki, tak, przypinka do kluczy. Też fajnie się prezentuje. I Toxel.
Z takim woreczkiem słodyczy, cukiereczków. Też za 15 dolarów. To podsumowując, jest trochę tych pluszaków. Mi się osobiście one bardzo podobają, ale zauważam w sumie trzy minusy. Pierwszy cena, drugi cena i trzeci to dostępność. Niestety, ciężko jest je dostać, jeśli jest to w ogóle możliwe. No i niestety cena, ale z tym to raczej nic nie zrobimy. A z dostępnością, no cóż, trzeba będzie szukać różnych form, na przykład sprowadzania od znajomych. Jeśli możecie, to kupcie w Stanach, w bodajże Wielkiej Brytanii możecie tam kupić i niech znajomy wam wyśle. No nic, to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał taki w miarę krótki, bo chyba się streszczałem, filmik z przeglądania Pokemon Center. Oczywiście zapraszam Was na naszą stronkę tcgn.pl. Zapraszam Was również na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie. Oprócz tego osoby, które mogą i chcą nas wesprzeć, to możecie to zrobić poprzez platformę Patronite i poprzez platformę Buycoffee. Link też znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Oprócz tego zapraszam Was serdecznie na serię Dezego. Jest ich już trochę, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. I co? Ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach. I jeszcze raz zapraszam na stronkę. Hej!